Ci, bracie, siostro lubkolwiek człowieku, że jeśli spotkasz Chrystusa na swojej drodze, ty, który jeszcze go nie spotkałeś, a zawołasz do Niego, nie wiadomo jaki grzech uczynił w swoim życiu, On ci to wybaczy. I On ci da Ducha Świętego, żebyś mógł żyć w świętości, nie w tym świecie i grzechu, żeby twoja wiara została potwierdzona przez te właśnie uczynki, bo wiara bez uczynków jest martwa. Czasami ludzie mówią, że mają wiarę, ale ich uczynki są złe. Uczynki życia są złe. Pokazują swoim życiem ten grzech i są tak naprawdę w zwiedzeniu. Oczywiście, dopóki żyją, mają szansę się upamiętać. I teraz popatrzcie. Kiedy ty naprawdę postawisz Jezusa Chrystusa, to nie ma takiej rzeczy na tym świecie. Żadne pieniądze, żadne złoto, żadne bogactwo, żadne majętności nie są w stanie ciebie odwrócić od Chrystusa. Czy ty to masz, czy tego nie masz, ty i tak jesteś radosny, jesteś szczęśliwy, bo masz Chrystusa, masz ten skarb, bo ty wiesz, że jak z tej ziemi odejdziesz, to ty nie idziesz w jakąś przestrzeń, w jakąś ziemię, prochem to i tamto. Oczywiście twoje ciało stanie się prochem, ale ty idziesz na spotkanie z Chrystusem. Idziesz do tego miejsca oczekiwania, spotkania z Chrystusem, rozumiesz? Ty się już nie martwisz o swoją śmierć. Słyszysz wojnę? Co tam wojna? Słyszysz bombę atomową? Co tam bomba atomowa? Słyszysz znamię bestii? A co tam znamię bestii? Przecież ja mam Chrystusa. Moje imię zapisane jest w Księdze Życia. Czym mam się przejmować? Jestem zbawiony. Chwała Panu. Widzicie, i to jest ta druga strona tej nauki, bo z jednej strony zbawienie z drżeniem, bojaźnią sprawujcie, ale z drugiej strony przez wiarę mam tą pewność. A potwierdza to po prostu te uczynki to potwierdzają, czyli te owoce, bo te owoce Ducha Świętego manifestują się w uczynkach.